Księżniczka Alice. Lody. Czy to dla mnie? Dziękuję. Mm. Ale nie jest prawdziwy. Nie, nie, nie. Chcę prawdziwe lody. A ty? Aha. Chodźmy do fabryki lodów. Chodźmy. O, jesteśmy teraz w fabryce lodów. Dziękuję. Mamy mapę. Musimy się tu dostać. Pójdziemy tędy. Najpierw znajdźmy salon gier. O, tak. Chodźmy. Alice, spójrz, to strefa gier. Och, hurra! Hurra! Wybieram różową stronę. Żółty. A kuku. Następna jest zjeżdżalnia. Idziemy na zjeżdżalnię. Ale fajnie, hurra! Alice, podoba mi się to miejsce. Następny jest samolot.
Cześć! Dzięki! Alice, znalazłyśmy dyskotekę! Znalazłyśmy kawiarnię z lodami! Dziękuję! Podoba mi się to miejsce! Dobrze. Chodźmy do domu. Papa! Nauczmy się liczb od jednego do dziesięciu. Numer jeden. Wow! Otwórzmy. To słoń! Alice, spójrz! Ach, numer dwa. A, dwa domy. Ale to tylko jeden dom. Potrzebujemy dwóch. Och, mam pomysł. O! Numer trzy. Otwórzmy. Wow, to tańczące kwiaty. Jeden, dwa, trzy. Alice, zatańczmy. Numer cztery. O, tak, otwórzmy. Okej. Och, wow, to puree. Alice, chcesz spróbować? Okej. Och, och. Mm, chodźmy. Och. Jeden, dwa, trzy, cztery. Mm, mango.
Yummy! Wow!
Banan.
Beh.
Numer trzy. Borówka. Numer cztery. Marchewka.
Marchewka.
Numer pięć. Ach, wow, to wieża na krążki. Alice, znajdźmy krążki. Potrzebujemy pięciu krążków. Wow, wow, znalazłyśmy pierwszy krążek. Wow.
Wow.
Dziękuję, Alice. Świetna robota. Numer pięć. Numer sześć. Och, och, Alice, to pączki. Pączki są gotowe. Jeden,
Jeden, dwa.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wow, sześć pączków. Numer siedem. To wulkan. Alice, spójrz, podłoga to lawa. Zaczynajmy. Ach, Alice, weź to i zgaś lawę.
M.
Piątka. Wow! Numer osiem.
Wow.
Alice, to slime. Chodźmy. Wow!
Wow.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem slime'ów. Otwórzmy. Wow! Wow, patrz na to.
Disney. Aha. Wow.
Następny slime. Wow! Wow!
A, Koko. Numer dziewięć. Ach! Alice, to koktajl. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zróbmy koktajl. Alice, możesz mi pomóc? Hurra! Aha, dziękuję, Alice. Gotowe, spróbujmy. Mhm. Ach, Alice, ostatnie. Numer dziesięć. Och, mm. Musimy znaleźć dziesięć piłek. Chodźmy.
Okay.
Chodź, Alice, musimy znaleźć dziesięć piłek. Ach, patrz, znalazłam pierwszą. Jeden. Nie, jest różowa. Musimy znaleźć niebieską.
Okay.
Dwa. Dobra robota, Alice. Dziesięć niebieskich piłek. Przybijmy piątkę. Wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy. Mhm.
Uh-huh.
Chodź, Chris. Siadaj. Och, wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy. Dobrze, mamusiu.
Okay.
Gotowi do drogi? Och, dzieci, wszystko w porządku? Pa. Dzieci, zobaczcie, co może się zdarzyć.
Uh-huh.
Wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy.
Uh-huh. No, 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 no.
Musimy zapiąć pasy.
Oh, no!
Och, co to za dźwięk? Zobaczcie, co może się stać. Zawsze zapinajcie pasy.
I'm hungry.
Okej.
No, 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 no.
Nie chcesz zapiąć pasów? Alice, Alice pokaże ci, co może się stać. Teraz już wiesz, dlaczego powinniśmy zapinać pasy. Teraz widzisz, dlaczego powinniśmy zapinać pasy.
Oh no!
Och, musimy zapiąć pasy. Zobaczcie, co może się stać. Jeśli nie zapniesz pasów, możesz upaść. Nie zapomnij zapiąć pasów. Proszę nie zapominać, zapinamy pasy. I poprawmy to. I lalka. Do dzieła! Teraz już wiecie, dlaczego zapinanie pasów jest takie ważne.